Witajcie kochani. Te piękne widoki przed nami. Te już piękne górki. Przy Porąbce dojeżdżamy. Dojeżdżam do Kozubnika. Chciałem wam dzisiaj pokazać tą miejscówę. 15,6 stopnia. Dzisiaj jest 15 kwietnia. Pogoda niewiele lepsza niż miesiąc temu. Nic się nie zmieniło, ale jest okienko pogodowe, więc korzystamy. Jedziemy i cieszymy się jazdą. Pokażę wam ten Kozubnik. Kiedyś tam już byłem z kuzynem, on był na GS-ie, zresztą nadal ma tego GS-a, takiego starszego, jednookiego, jak ja to mówię. I z najlepszym przyjacielem Pawłem, który był wtedy, on miał wtedy Hondę Shadowkę, podobały mu się takie chopperowe style, ale tylko rok czy dwa pojeździł i zmienił na GS-a, na Adventure'a. I teraz tym zasuwa, wtedy jeszcze ja byłem na swoim pierwszym motocyklu, ostatnia trasa na pierwszym motorku, czyli Zip VZ1, bliźniak Junaka 121 i Rometa Soft Chopperka. No i właśnie tędy jechaliśmy do Wisły i zahaczyliśmy i właśnie Tadeusz pokazał nam ten Kozubnik, co tam miało być, trochę poopowiadał o tym, ja dzisiaj wam to pokażę. A potem powiem troszeczkę o Januszu, jak tam u niego sytuacja. Mam nadzieję, że oglądacie, ale tylko w pochmurne dni deszczowe, a dzisiaj jesteście na motorach i jeździcie i korzystacie albo z rowera, albo z motora, bo ja za każdym filmie to powtarzam, że to jest najfajniejszy sposób na odreagowanie i spędzanie wolnego czasu. Jeden z najlepszych sposobów. Tak wygląda wjazd tutaj do Kozubnika. Kto nie był, niech przyjeżdża. No, sam dojazd jest fajny. Zobaczcie, jakie tutaj fajne mini wodospady. <laughs> Wcześniej było jeszcze jedno, ale mniejsze. Te są fajniejsze. Mam nadzieję, że je było widać. Tam u góry gdzieś lotnik lata. Paralotnik. Nie wiem, czy go widać. No, Kozubnik to kiedyś miało być, kiedyś było miejsce jakieś rekreacyjne, wczasowe. Tutaj pozostały resztki, zaraz je zobaczycie, domów wczasowych, jakichś, nie wiem, dyskotek, jakichś różnych rzeczy. Dlaczego to nie wypaliło i dlaczego to wszystko się ileś tam lat temu rozwaliło, no to się można tylko domyślać, że ktoś się z kimś pokłócił albo ktoś umarł i nie przepisał i teraz jest kłótnia o schedę.
Oczywiście nawigacja mówi mi, żebym jechał teraz w prawo, bo ona zaś mnie tam gdzieś chce prowadzić. O, motorzyści, jak widzicie, jeżdżą cały czas. O, nawet skuterowiec, fajny. No zobaczcie, tutaj jest sporo ośrodków poniżej, ale powyżej jest dużo zaniedbanych, takich, które gdzieś tam ktoś pozostawił, czyli część się zagospodarowała albo się utworzyły nowe. Zaraz się tu zmieni droga, typowa dla adventure'a. No zobaczcie, tu jeszcze jest górska przystań. Też piękne. Kurczę, ale tutaj wszystko zburzyli, to było tutaj. Ja nie mogę. Czyli wszystko wyporządzili. No jak byliśmy tutaj, to był tylko ten stary budynek, znaczy nie tylko ten stary budynek, który tutaj widzicie. Ale numer. Szkoda, że nie miałem kamerki, bo nikt w to nie uwierzy. Tu został tylko ten jeden budynek teraz. Kiedy ja tu byłem, to był 2018, 5 lat temu. Tutaj posadzili drzewka, <laughs> ale tu nie było żadnych drzewek. I tutaj, na tym miejscu, <laughs> były porozwalane właśnie budynki. Wszystko ktoś to zrównał, czyli jednak ktoś z kimś się dogadał i wszystko ładnie wyczyścił. Ha! Świetne, wchodziliśmy tam do środka, tam były takie, pod spodem woda przepływała, bo ten budynek był jakby nad rzeką. A teraz to wszystko, czyli ktoś ma kasiurkę i to wybuduje, ładnie to zrobi. <laughs> Niedługo tu będzie następny budynek. Kiedyś to były tylko ruiny, teraz został tylko tamten budynek, który widzieliście na końcu. I nic więcej, ale numer. I tak to zmienia się Polska na plus. <laughs> Jeszcze niedawno nie było tu nic. W ogóle nie było tego asfaltu, zresztą widać, że asfalt nie jest. <laughs> Jest nowiutki, nowe te. Tu była taka po prostu droga jak tam. I tu się w ogóle nie dało. Wow. Nieźle daje. Ha. Nieźle daje pod tę stromiznę. No tego ja wam nie pokażę na pewno. Widzicie, jak wszystko tu się szybko zmienia. <laughs> 5 lat.
I złomnik już tutaj nie nagra żadnego auta. Miał okazję, ale nie skorzystał. <laughs> Dobra, jedziemy dalej na tą mini kocierską przełęcz i potem na Andrychów. Ale tu jest piękny widok. Stan wody wysoki. A tu jakieś dziwne panie idą. Jakie czarne. A tu się kąpią, ale numer. Morsy. No i tutaj, żeby pojechać na tą mini przełęcz kocierską, czy jak to nazwać, która łączy właśnie Tresnę, czy tam Porąbkę z Andrychowem, no trzeba skręcić tu w prawo, ale tu jest oczywiście zakaz skrętu w prawo, więc musimy najpierw skręcić w lewo. Kurczę, tu już dużo ludzi jest.
Za 150 metrów skręć w prawo.
I wyjechać tędy, no.
Skręć w prawo.
No nie w prawo, tylko w lewo. Dobra. I tutaj też jest fajna dróżka, którą można na rowerze też pokonać, jak ktoś ma siły. Ale na motorku tu jest fantastycznie. Dobra, mówię wam, co tam u Jonasza, czy u Janusza, co ja mówię? Jonasza. Janusz dalej czeka na motocykl. I powiem wam, że z tego, co dzwonił, to jest naprawdę wkurzony już, bo 3 miesiące czeka. No i znowu skuterek. Coraz więcej skuterków i to takich ładnych. No właśnie, Janusz, teraz już mogę zdradzić, bo to już myślę, że w przyszłym tygodniu kupi, bo jak nie, to zadatkował w jednym z krakowskich salonów Aprille SR200, czyli tego z takiego adventure'a skuterowego, nie wiem jak to nazwać, skuter adventure, skuter ADV. No ale czeka już na niego chyba przeszło 3 miesiące. No i zdradzę wam następną tajemnicę, że trochę zły na ten układ, że nie może jeszcze jeździć, przede wszystkim nie może mieć już motora, żeby coś tam przy nim podłubać i coś tam do niego dołożyć, wiadomo, jakieś akcesoria, przygotować go do jazdy. No to gdzieś tam zdobył namiar na Yamaszkę NMAXa. No i teraz w przyszłym tygodniu teoretycznie ma się to rozegrać, czy to będzie Aprilla, czy to będzie NMAX.
Janusz stwierdził, że który będzie pierwszy, kto pierwszy zadzwoni, że już jest motocykl fizycznie u dealera, to <laughs> ten kupi, czyli jest już tak zdesperowany i tak czeka na ten upragniony motor, no bo teraz jest bez. Teraz ma tylko do dyspozycji chyba skuter żony i jakiś tam motocykl syna jeszcze, ale mniejszy. Że jest już zdecydowany, przymierzył się do jednego, do drugiego i... Znaczy, no przymierzył. Przymierzał się, kiedy jeszcze w zeszłym roku były dostępne. Na N-Maxie siedział chyba w zeszłym tygodniu. No i czeka teraz, co się stanie w przyszłym tygodniu. Podobno w poniedziałek, wtorek ma być decyzja już, czy któryś z motocykli ma przyjechać. Jeżeli fizycznie będzie, no to i kolor będzie odpowiadał, no to Janusz stanie się posiadaczem skutera. No tak, teraz widzieliście na filmiku, no kurczę, kilka motocykli jechało, ale kilka też takich naprawdę ładnych, fajnych skuterów i to widać takich, że nie miejski skuter, tylko można naprawdę nim też jechać gdzieś dalej. Fajnie obudowane, chronią nogi, wszystko tutaj przed wiatrem, więc naprawdę można sobie fajnie śmigać. No jeżeli ktoś chce automata i nie chce już wachlować biegami, chce sobie też przyjemnie jeździć, na pewno przy tej samej mocy taka skrzynia CVT lepiej chyba oddaje tą moc i szybciej się motocykl rozpędza. Także jest to ciekawa, ciekawa alternatywa. Sam o tym myślałem, jak zmieniałem pracę. To liczyłem, że będę jeździł na skuterze do pracy, ale tak naprawdę na motorze nie pojechałem ani raz przez te do 1 września. No bo pogoda jest taka, że albo jedzie się samochodem, bo tak leje deszcz, pada śnieg, albo jadę na rowerze, bo jest tak ciepło i da się jechać na rowerze. Więc wtedy korzystam z tego, żeby troszeczkę popedałować. Damian, <laughs> jedziemy popedałować. No i wiecie, już tajemnica została odkryta. Oczywiście to, co kupi Janusz, to już jest zupełnie inna sprawa, bo jeszcze się może zmienić sytuacja, mogą oba nie przyjść. Nie no, nie chcę mu już psuć krwi, jak będzie oglądał ten filmik, to będzie się denerwował, bo naprawdę długo już czeka, nie? To jest tak, że niby żyjemy w kraju, gdzie wszystko mamy, ale po tym 20 roku ta dostępność i części, i samochodów, i motocykli, i wielu rzeczy po prostu jest w jakiś sposób ograniczona, czy reglamentowana, czy rzeczywiście mniej się ich produkuje, nie wiem. Trudno mi powiedzieć, od czego to dokładnie zależy, czy ktoś tym steruje, czy to samo tak się dziwnie, dziwnie składa, ale trzeba się naczekać, jeżeli chce się mieć to, co się podoba. No ale tutaj pięknie ten strumyk sobie, no już prawie rzeczka płynie.
Nic, tylko wsiadać na motor i rower. A propos rowera, to tylko jeszcze powiem wam tyle, że obiecywałem nagrać filmik o tym, jak bateria wytrzymuje. No oczywiście z filmiku wiecie, że mój rowerek tam nawet i 136 km wytrzymał na pełnym ładowaniu, jeżeli się dużo pedałuje, oczywiście w pełni sezonu, jak już jesteś rozjeżdżony. No, ale planuję zrobić fajną trasę, mam nadzieję, że wam się spodoba i jeżeli pogoda będzie w przyszłą niedzielę, to pokażę wam fajną trasę rowerową na elektryku, żeby sprawdzić, <laughs> czy będę w stanie dojechać i wrócić tym swoim elektrykiem, no właściwie pseudoelektrykiem, bo to wspomaganie jest nie w korbach, tylko w tylnym silniku. Także na razie tyle. Zasuwamy, zaraz tutaj będą konkretne górki i taka wąska już droga, że będzie trzeba bardzo ostrożnie jechać. Przed chwileczką taka wąska droga była w Kozubniku, że nie zmieściłem się z autem sprzeciwka, hamowałem, było z góry. Nie wiem, czy to będzie widać, <laughs> ale wjechałem w taki rów, <laughs> czy zjechałem na pobocze, był rów taki dosyć wysoki i motocykl. No po co tu dużo mówić, bo położyłem po prostu, bo nie byłem w stanie go już utrzymać. W taki jeszcze rów, jeszcze kratka ściekowa i masa ziemi. No i zobaczcie, gmole, gdybym był jakimś innym motocyklem, to już bym sobie już porysował, a gmole wszystko zatrzymały, wzięły ziemię. Tutaj hamulec wziął ziemię. Nawet jakby się zniszczył ten, czy skrzywił ten hamulec, nic by się nie stało. No i z tyłu też <laughs> gmol cały w ziemi. No ale nic się nie dzieje, wstajesz, motocykl nawet nie zgasł, <laughs> bo to było przy praktycznie zerowej po zatrzymaniu. Nie byłem w stanie go już utrzymać, bo koło wpadło z boku ulicy w taki rów wielki. No i położyłem go przy zerowej prędkości. Także gmole, słuchajcie, do każdego motocykla to jest naprawdę fajna rzecz, jak się jeszcze jeździ po takich właśnie dziwnych wertepach, gdzieś się wjedzie w las czy coś. Tutaj niestety nie ma ABS-u, tylko jest ten no, bezsensowny CBS, no bo wiecie, jak hamujesz ten, to hamuje przodem, no i jak koło przednie hamuje, no to na takim śliskim, jeszcze jadąc w dół, no to wiadomo, jak to się kończy. No to jest ta wada tego CBS-u, bo on niby jest lepszy, jak się nie ma nic. <laughs> No ale dużo, dużo gorszy od ABS-u. Za mną motorzyści, zaraz będą mnie wyprzedzać na fajnych, dużych maszynach. No i nasza wycieczka pomalutku dobiega do końca. Wracamy. Dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję, za lajki.
Dzięki, że komentujecie. No i następny filmik albo na rowerze, albo już u Janusza z jego nową maszyną. A jeżeli nie będę w stanie wziąć wolnego, żeby pojechać z nim, no to może on prześle jakiś materiał, który nagra i albo sam wystawi na swoim kanale, który utworzy, jeśli utworzy. <laughs> Trzymajcie się, dzięki. Jeszcze jest czas, jeszcze jest ciepło, już jest 17 stopni. Ja za chwilę motorek zmieniam na rowerek, na spacerek z żoną. Trzymajcie się, dzięki i do następnego.